Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. Ustanowił dwunastu, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc dwunastu: Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj widzimy piękną scenę powołania dwunastu apostołów. Słowo dwanaście czy dwunastu ma charakter symboliczny. Nawiązuje do dwunastu pokoleń Izraela. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach, za czasów Pana Jezusa, który właśnie powołuje dwunastu, dokonuje pewnego odnowienia ludu wybranego, ludu, który już nie będzie związany z pochodzeniem, z krwią, z pokolenia na pokolenie, ale będzie związany z Jezusem Chrystusem. Ci powołani tworzą nowy lud Boży, jakby nowy Izrael, nowe dwanaście pokoleń, ponieważ już za czasów tak zwanej niewoli asyryjskiej prawie dziesięć pokoleń zostało uprowadzonych do niewoli, a na miejsce, tam gdzie mieszkali Izraelici, zostały sprowadzone różne ludy pogańskie, różne kulty pogańskie, między innymi kult Baala, kult Asztarte czy Nergala. Natomiast Pan Jezus przychodzi w to wszystko, żeby to odnowić, żeby stworzyć na Chrystusie, na Nim samym właśnie nowy lud Boży, który dzisiaj nazywamy Kościołem. To są fundamenty Kościoła, to są filary Kościoła, dwunastu apostołów. I zauważmy, że najpierw Pan Jezus wchodzi na górę. Góra zawsze symbolizuje jakby zbliżenie się do nieba. Na przykład Mojżesz otrzymuje na górze misję na Synaju, żeby wyprowadzić lud wybrany. Później na tej górze otrzymuje przykazania, tam się modli. Sam Pan Jezus często wychodził na górę, żeby się modlić, ale też na górze Tabor na przykład został przemieniony. Apostołowie trzej pierwsi z tego jakby relikwiarza tych dwunastu apostołów usłyszało, że to jest mój syn umiłowany, który ma upodobanie, jego słuchajcie. Również góra Golgota jest szczególnym miejscem, gdzie przyszło zbawienie na świat. Pan Jezus zapłacił za nasze grzechy, umarł na krzyżu. Są różne góry. Góry w Piśmie Świętym symbolizują szczególne wydarzenia o charakterze zbawczym, o charakterze boskim. Sam Bóg interweniuje. To już nie ludzie cisną się na Pana Jezusa, tak jak wczoraj widzieliśmy, że Pan Jezus kazał przygotować sobie łódkę, żeby w każdej chwili mógł wsiąść do tej łódki, bo wszyscy chcieli się Go dotknąć. Wszyscy jakby przychodzili do Niego. Natomiast dzisiaj widzimy, że na tę górę może wejść tylko ten, który jest zaproszony. Oni nie wybrali Pana Jezusa, oni odpowiedzieli na zaproszenie. Powołanie właśnie na tym polega, że to pierwszy Bóg wychodzi z inicjatywą, aby nas powołać, aby nas przyciągnąć do siebie. Tak samo jest z powołaniem do świętości. Każdy jest jakby przez chrzest zaproszony do tego, żeby odpowiedzieć na to zaproszenie. Wcześniej, jeżeli ktoś jest dorosły i nie przyjął chrztu, a chce przyjąć, to zawsze jakoś tak Pan Bóg wcześniej pobudza jego serce. To jest inicjatorem zaproszenia. Oczywiście człowiek jako ten capax Dei, który może się otworzyć lub zamknąć na Pana Boga, może dokonać wyboru swojej wolności. Bóg szanuje wolność człowieka i nie przymusza go, daje zaproszenie. Kładę przed tobą życie i śmierć, szczęście i nieszczęście. Co wybierzesz, to jest twój wybór. Pan Bóg czeka na nasze podjęcie decyzji. Oni od, odpowiedzieli na to zaproszenie. I Pan Jezus ustanawia tych dwunastu jako nowy Izrael. W tamtych czasach zachowały się przede wszystkim dwa pokolenia. Pokolenie kapłańskie Lewiego, którzy pracowali w świątyni, no i pokolenie, z którego miał przyjść Mesjasz, czyli pokolenie Judy. Po części jeszcze zachowało się pokolenie, z którego pochodził na przykład święty Paweł, mówił, że jest z pokolenia Beniamina. Natomiast inne pokolenia były już trudne do odtworzenia. Dzisiaj w zasadzie bardzo trudno jest w pokoleniach Izraela znaleźć właśnie, z którego pokolenia ktoś pochodzi. My dzisiaj pochodzimy z pokolenia Jezusa Chrystusa. To sam Chrystus daje nam nową tożsamość. Jesteśmy Jego rodziną. I Pan Jezus przede wszystkim jako rodzina zaprasza do tego, żeby być z Nim. Pierwszy powód, dlaczego powołał dwunastu, to po to, żeby Mu towarzyszyli. Żeby byli z Nim dwadzieścia cztery godziny na dobę, dzień i noc. Po drugie, towarzysząc z Panem Jezusem w tym życiu, uczyli się życia. Kiedy Pan Jezus głosi, oni uczą się tego głoszenia. Zauważmy, że Apostołowie nie dostają żadnych książek, nie mają żadnego Pisma Świętego. Oni mają to wszystko w sercu. Oni mają to z serca głosić. Mają tym żyć, karmić się i później karmić innych tym, czym sami żyją. I po trzecie, mają moc, nie swoją. Dostają władzę, dostają moc od samego Pana Jezusa nad duchami nieczystymi, nieczystymi, aby wyrzucać złe duchy. Zauważmy, że Kościół, który się tworzy, tworzy się to w takim trze- trzech płaszczyznach. Takiej płaszczyźnie otrzymania łaski bycia z Panem Jezusem, to jest podstawa. Potem, żeby swoją wiarą dzielić, głosić, bo ta wiara wtedy się rozwija, rozprzestrzenia, kiedy jest przekazywana. I wreszcie, kiedy głosi się Słowo Boże, objawia się moc Chrystusa i wtedy prze-, przegrywają złe duchy. Złe duchy są przez moc głoszenia Słowa Bożego, przez modlitwę, przez moc Chrystusa, który pokonał szatana, wyrzucane. I to trwa do dnia dzisiejszego. Zauważmy, że Kościół jest zbudowany na fundamencie apostołów. To znaczy apostołowie przez święcenia, przez włożenie rąk swoim następcom, czyli biskupom, przekala-, przekazali władzę, przekazali moc. Nie jest to tylko tekst Pisma Świętego, który został gdzieś zachowany. Ewangelia Świętego Marka jest uważana za najstarszą z Ewangelii. Natomiast zanim powstała ta Ewangelia, wcześniej było głoszone słowo. Wcześniej były przekazywane sakramenty poprzez włożenie rąk. I ten nieprzerwany ciąg święceń biskupich kapłańskich nazywamy sukcesją apostolską, takim następstwem apostołów. Jeżeli by ta sukcesja została przerwana, to cała władza i moc zostałaby utracona. Kościoły, które nie utraciły tej władzy, są apostolskimi. Nazywamy ich kościołami. Tam, gdzie nie ma sukcesji apostolskiej, nie możemy nazwać tych wspólnot kościołami, tylko nazywamy kościołami tak w sensie analogicznym czy symbolicznym. Mamy dzisiaj kolejny dzień modlitw o jedność chrześcijan, ale wśród tych chrześcijan nie wszyscy są kościołami, niektórzy są tylko wspólnotami eklezjalnymi, tak jak wspólnoty protestanckie. To są tylko wspólnoty, nie mają tej władzy, nie mają tej mocy. Skoncentrowały się tylko na tekście, na tekście Pisma Świętego, a nie na tym, co jeszcze temu towarzyszy. Bo zanim został spisany tekst, byli apostołowie, byli ich uczniowie, następcy, którzy głosili, którzy też przekazywali władzę i moc sakramentalną. Zauważmy, że W tym gronie dwunastu, oprócz na pierwszym miejscu Szymona, którego nazwał Pan Jezus Piotrem, są też Jakub i Jan, synowie gromu, Boanerges. Wiemy, że chcieli na przykład rzucić pioruny na jakąś miejscowość samarytańską, potem Pan Jezus im nie pozwolił, a potem się okazało, że jak były prześladowania chrześcijan, to właśnie Piotr czy Jan uciekali do Samarytan, tam w Samarii zostali przyjęci, tam się schronili, a właśnie w Jerozolimie były prześladowania. Dzisiaj, kiedy tak patrzymy na grono tych dwunastu, zauważmy, że na samym końcu, nie bez powodu, na końcu został umieszczony Judasz Iskariota. Na pierwszym miejscu jest Piotr, jako ten, który otrzymał władzę kluczy. Z Ewangelii Świętego Mateusza dowiadujemy się, że to Pan Jezus mówi, że buduje, na tobie zbuduję mój Kościół, tobie daję klucze do Królestwa Niebieskiego, co zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. Natomiast Judasz i Piotr w pewnym sensie w nocy, kiedy była próba wiary, to owszem, Judasz, kiedy przyprowadził wojsko i pocałował Pana Jezusa zdradziecko, Szymon, czyli Piotr, wyciągnął miecz i chciał bronić Pana Jezusa, ale kiedy Pan Jezus kazał mu ten miecz schować, to potem przed sądem już się nie pojawił, choć z Janem zbliżyli się, blisko sądu byli. Kiedy Pan Jezus był policzkowany, Pan, Je- Pan Jezus powiedział, dlaczego mnie bijesz? Zapytaj tych, którzy nie słuchali. Czyli tam za drzwiami byli Piotr i Jan. Piotr się grzał, ale się wstydził przyznać, że jest jednym z uczniów Pana Jezusa. W pewnym sensie się wyparł. Natomiast Judasz wziął pieniądze, wziął pieniądze za zdradę Pana Jezusa. I tutaj został umieszczony na samym końcu, dlatego że nie przyszedł do Pana Jezusa po aresztowaniu, nie szedł za nim, próbował wszystko odkręcić po swojemu, oddał te pieniądze, aż w końcu się powiesił. On wszystko sam chciał czynić. Widzimy, że wśród tego grona apostołów, tych podstaw, dlaczego Pan Jezus powołuje tak słabych ludzi? Czy nie mógłby powołać takich, którzy by go nie zawiedli, nie zdradzili, byliby idealni? Nie, dlatego że i dzisiaj Kościół nie jest idealny i dzisiaj też możemy znaleźć podobnych do Piotra, czy podobnych do Judasza, przedstawicieli Kościoła.
I dlatego też Pan Jezus daje nam nadzieję, że pomimo takiego grona apostołów, czy dzisiejszych następców apostołów, Kościół jest Kościołem Chrystusowym. Dlaczego? Dlatego, że to sam Pan Jezus go uczynił. I dał też obietnicę, że bramy piekielne go nie przemogą. Będą próbowały zniszczyć. Może w niektórych krajach czy regionach świata w ogóle nie będzie chrześcijan, ale w ogóle nie uda się zniszczyć Kościoła na świecie. Pomimo tych różnych dzisiaj lockdownów, różnych zamkniętych kościołów, czy w różnych krajach karze się księży za odprawianie mszy świętych, ludzi, którzy próbują się dostać na mszę świętą, to pomimo tego Kościół, można by powiedzieć, się oczyszcza i jeszcze bardziej, jeżeli ludzie nie pozwolą, ci wierzący, nie pozwolą na poddanie się różnym restrykcjom i będą pragnąć życia sakramentalnego, to jeszcze bardziej ich wiara wzrośnie. Moi drodzy, przez wstawiennictwo tych wszystkich świętych apostołów też prośmy o nowe, liczne, a przede wszystkim święte powołania do służby kapłańskiej, aby nie ustała ofiara mszy świętej, aby Kościół mógł dalej przekazywać z pokolenia na pokolenie tę władzę i moc nad duchami nieczystymi, aby je wyrzucać, aby przestrzeń, którą zamieszkujemy, jeszcze bardziej była oddana pod panowanie Boga, a władza demonów, żeby coraz bardziej słabła i zanikła aż do zera. Na tę drogę rozpoznawania też swojego osobistego powołania, szczególnie tym, którzy szukają odpowiedzi, czy są powołani do służby kapłańskiej, zakonnej, żeby mogli jak najlepiej to odczytać, rozeznać, żeby mogli odpowiedzieć rzeczywiście na powołanie, na wezwanie Jezusa Chrystusa. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.